Witam serdecznie. Do naprawy dzisiaj trafia taka szlifiereczka Makita GA5030R 700 W, 720 W. Bardzo poręczna, fajna szlifiereczka. Zakupiona za kilkadziesiąt złotych. Zobaczymy, co w środku będzie siedzieć. Pójdzie oczywiście do odsprzedaży. Założymy ładny bicik i odkręcamy, zaczynając od osłony tylnej. Widocznie sprężyny na szczotkach. Ktoś tu już grzebał. Sprężyny na szczotkach nie dolegają. O, szczotki praktycznie nowe ktoś wsadzał, ale już widzę, że wirnik jest uszkodzony. Raczej na 100%. Dobra, rozkręcamy dalej. Wyczyścimy tutaj, żeby nam się śrubeczki nie obrobiły. I jedziemy. Nie ma tak jak zakrętareczka udarowa Milwaukee. Klej czy nie klej. Czasem grzać nie trzeba. Podamy ładnie tutaj, żeby nic nie pogubić. Sprawdzamy. O kurczę. Pięknie. Smar jeszcze nie zużyty, czyli długo nie pochodziła. Łożysko na trzpieniu ok. W kołnierzu łożysko ok, bez zbędnych szumów. Jedziemy dalej. Odkręcamy obudowę przekładni i zobaczymy, co tu jest. A, wirniczek spalony. Na 100%, nawet nie będę go sprawdzał na zwarciownicy, bo już widzę tutaj. Pewnie przerwa się zrobiła. Tak, przerwa. Przerwa objawia się tym, gdy zrobi się przerwa na uzwojeniu. Po jakimś czasie wypalą się tutaj działeczki. Podnoszą się działeczki. Szczotki zostają po prostu, no, zniszczone, zjechane po prostu w parę minut. Nie opłaca mi się tego przezwajać. Wirniczki są bardzo tanie, szlifierka jest bardzo fajna. Widzę, że coraz cena trochę tej jej skoczyła, ale zawsze się opłaca ją naprawiać. Kręcimy tutaj przewodzik.
Będziemy musieli też wymienić przewodzik, bo oczywiście ktoś uciął, bo przeważnie na Allegro jak ktoś wystawia czy gdzieś. Szlifierka zawsze jest sprawdzona, ale w opisie jest napisane, że stan nieznany, a zawsze jest stan znany. Kupiłem już setki narzędzi uszkodzonych i może tylko 3 sztuki były dobre. Nikt nie sprzeda dobrego narzędzia, więc wystrzegam przed zakupami na Allegro. Chyba że za grosze jakieś. Naprawdę w fajnym stanie szlifiereczka. Ściągniemy amortyzator łożyska. Odkręcimy sobie przekładnię. Odkręcimy przekładnię. Odkręcimy sobie przekładnię. Kurczę, niby łożysko nie jest jakoś zużyte z przodu. Z tyłu na pewno będzie wymienione, ponieważ i tak szumi już, a zresztą łożyska kulkowe takiej wielkości, a w ogóle większe, to bardzo wrażliwe na jakieś ściąganie. Więc nie ma możliwości raczej ściągnąć tego łożyska bez uszkodzenia go, bo no nie ma po prostu możliwości. Przednie łożysko, kurczę, nie wygląda mi źle. Widać, że ta szlifierka długo nie chodziła. Smar jest zresztą smar mówi sam za siebie. Nie jest w ogóle zużyty. Wirniczek do wymiany. To trzeba ładnie sobie wydmuchać. I będzie szlifierka jak. Szlifiereczka już umyta, znaczy umyta, no wydmuchana. Panowie, łyk kawusi na zdróweczko. Idziemy dalej. Jedziemy dalej. Wirnik już mam, nowiutki. Wirniczek nowiutki mam. Zdejmiemy może tą osłonę tylną i zamontujemy w nowym wirniczku.
Polecam takie piękne ściągacze. Mam je wystawione na Allegro jak coś, naprawdę. Do naprawy szlifierek one są podstawą. Pach. Osłona tylna zdjęta. Zakładamy ją z tyłu. Pójdę jeszcze po nowe łożysko, ponieważ to już jest uszkodzone. Nie nadaje się do ponownego założenia do szlifierki. Łożyska to jest jedna z najpodstawniejszych, podstawowych rzeczy. Zawsze, zawsze w jakimś nawet małym przeglądzie wymieniam łożyska. Trzeba bardzo uważać i wiedzieć, jak je montować, ponieważ nawet nigdy w życiu młotkiem nie wbijać, tylko prasa, nic innego. Ponieważ uszkodzone łożysko może wypalić obudowę, zniekształca się komutator, trzeba toszyć, później wyważyć. Oj. Mamy już nowe łożysko. Uszczelnione łożysko. Ups, przepraszam. Uszczelnione łożysko. Tylko uszczelnione łożysko. Uszczelnione łożysko. Nie zalecam tutaj dawać łożysk na ZZ w blaszkach, ponieważ ta osłona pyłoszczelna no nie jest taka solidna, jak się może wydawać. Zalecam uszczelnione łożyska. Zresztą oryginalnie też tu jest łożysko uszczelnione, chociaż w niektórych szajsach <clears throat> zdarza się, że tu są łożyska ZZ, które bardzo szybko ulegają uszkodzenia poprzez pył, bo nie oszukujmy się, nikt nie patrzy na to. Nikt na to nie patrzy. Łożysko ładnie wbite na prasie. Pamiętać jeszcze zweryfikować amortyzator łożyska. On też po jakimś czasie ulega zużycia po prostu, deformacji. I zaczyna się najgorsze, co do łożysk też może być, to pełzanie. Czyli gdy, no nie wiem jak to wytłumaczyć, po prostu łożysko kręci się tutaj i tutaj w obudowie. Nie może się kręcić, ponieważ łożysko w szlak trafi za chwilę. Montujemy. Wkładamy wirnik, tryb. Żadnych tu podkładek nie było. To jest prostota szlifierki. Naprawdę szlifierka, polecam tą szlifierkę, zawsze ją polecałem, naprawdę. Dla mnie jako serwisanta najważniejsza jest po prostu jakość i dostęp do części zamiennych. Jeśli ja dostaję jakiegoś Parkside'a czy coś, w sumie to już prawie ich nie przyjmuję, bo nawet głupiego przycisku czy czegoś nie ma. Przykręcamy w miarę mocno, najlepiej wimadłem.
I już mamy zamontowany wirniczek. Tutaj jest w obudowie taka gumka. Ona zapobiega pełzaniu łożyska w obudowie. Te oryginalne łożyska nie są jakościowo dobre. Bardzo szybko wypadają. Wirnik też widzę, że dużo nie pracował. Niestety ta szlifierka ma 720 W, FI 0,32 z tego co pamiętam, albo 30 jest na wirniczku, więc wystarczy, myślę, troszkę mocniej ją gdzieś przytrzymać, uwiesić się i będzie spalona. Najlepiej pracować tak z wyczuciem po prostu. Zresztą jak każdą szlifierkę nie można dociskać 70% mocy, no bo już każdą się po prostu zajedzie. A przez te moje 10 lat, co pracuję, już różne buble widziałem. Montujemy przycisk z prawej strony, chociaż niektórzy czasem tak umią, znaczy chcą, lubią tak brać. O. Zakładamy. Trzeba uważać, czasem amortyzator łożyska się skosuje, ale to można po jakimś chwili wyczuć na po prostu czuć plastikiem. Chociaż już parę razy nawet zdarzyło się, że oryginalnie był źle założony amortyzator łożyska w silniku pilarki. Przezwajałem go, no inaczej gdy go rozebrałem, to zauważyłem po prostu, że jest zeskosowany. Weźmiemy troszkę tego smaru i posmarujemy przekładnię. W środku łożyska, jakby ktoś kiedyś wymieniał, jest 6201. Tak samo tylko z luzem C3 uszczelnione, żadnych innych łożysk. Warto zainwestować parę złotych w jakiegoś faga czy coś więcej niż te marketowe dziadostwo. Zobaczymy, ładnie się kręci. Śrubeczki wkładamy. Jest przykręcony. Udar nie trzeba już dokręcać. Wyczyścimy troszkę szczotki z tego pyłu. Mamy ładny haczyczek. Zakładamy szczotkę pierwszą.
Musimy sprawdzić, czy ona tutaj po założeniu sprężyny luźno chodzi. Będzie ok. Przewód ustawiamy. Idziemy drugą. Zakładamy. Najlepsze połączenie szczotki z wsuwką z szczotkotrzymaczem, ponieważ niektóre szczotki nie mają żadnych przewodów wyprowadzających i czasem się zdarza tak, że jest bardzo słaby styk tutaj i prąd, który płynie, przepływa przez sprężynę. Ta sprężyna przy dużej temperaturze traci właściwości takie jak po prostu docisk tego przy temperaturze i szlag trafia. Tak samo ładnie chodzi. Ładniutko. Idziemy po jakiś przewodzik fajny. Zamontujemy. Znaleźliśmy fajny, długi przewodzik. Troszkę jest tutaj, skrócimy go. Mierzymy długość przewodów, jaka była oryginalnie, żeby później nie były za długie ani za krótkie. Zalutować też zalecam. Wsadzamy w obudowę podgiętkę. Czas zamontować. Lepiej jakby za daleko nie wystawał. Będzie problem. I dokręcimy troszkę śrubokrętem nieudarem, żeby nic nie uszkodzić. I zamontujemy go. Ktoś tu wymyślił taki kurczę ciężki montaż tego przewodu.
O, jest perfekcyjnie. O, bardzo ładnie zamontowany przewodzik. Zabezpieczenie przed wyrwaniem, kurczę. Mamy. Przewodziki nigdzie nie stykają, wirniczek ładnie chodzi. Jest ok. Myślę, że tutaj nie będzie żadnych niespodzianek. Uruchomimy to od razu ze strzała, z napięcia. Jak ktoś wie, po co to, to niech napisze. To mu zalajkuję komentarz, ale to jest bardzo ważne. Przyszykować najlepiej jeszcze pumeks, bo nawet przy nowym wirniku czasem, chociaż tu będzie ciężko z miejscem, trzeba dotrzeć szczotki. I załączamy. Pierwszy strzał. 3, 2, 1. Coś mi filmik ucięło, ale jakoś to może zmontuję. Dopiero się uczę nagrywać na YouTube. Zamontowałem nową osłonę tarczy. Szlifierka bardzo fajnie chodzi. No podchodzi pod nówkę, no wirnik nowy, szczotki, naprawdę ona przerobiła 10% szczotek. Łożysko tylnie wymienione. Smar jeszcze oryginalny, przewodzik też jakiś wymieniony, bo tamten oczywiście był cięty. Zamontujemy też nową podkładkę od Boscha i nakrętkę. Rączka tak samo, nówkę, bo nie mam żadnych używek. Szlifierka naprawdę w fajnym stanie. Pójdzie na odsprzedaż na Allegro, pewnie ją wystawię. Tylko nie wiem jeszcze za ile, bo kurczę, naprawdę w fajnym stanie, ale myślę, że około 180 zł. Wystawię też fakturkę VAT albo jakiś paragonik. Gwarancję, no ciężko dać gwarancję, bo zawsze tam kurczę, no ja też nie mam po prostu świadomości, nie widzę, jak ktoś pracuje, a już takie jajca widziałem.
Kiedyś naprawiałem takiemu jednemu panu szlifiereczkę. Przyszedł do mnie, że szlifiereczka mu się wyłącza. No dobrze, poszedłem, pojechałem do niego zobaczyć, jak ona pracuje. Chłop 120 kg wagi. Szlifierka, z tego co pamiętam, to był Perles. Z Perles to był z elektronicznym. No, gdy prąd po prostu przekraczał jakąś wartość, elektronika odłączała bądź zniżała obroty. Ja patrzę, a ten chłop na tej małej szlifierce, bo to był, pamiętam, 800 chyba wat miała, wisi, po prostu się położył na niej. I on z pretensjami, że ona mu się wyłącza. Niestety nie będę dawał gwarancji na nieprawidłowe użytkowanie narzędzia. Tak samo czasem rozbieram. Ostatnio miałem sytuację, niby reklamacja, chociaż po półtorej roku swoje przepracowała, szczotki, wszystko były nowe, oryginalne Bosch. A po prostu, gdy ją rozebrałem, była w takim gipsie, pełno gipsu. Gips dostał wilgoci, po prostu poprzyklejało się to wszędzie. Wirnik dostał takiej dużej niewywagi, że porozwalało łożyska. W takiej sytuacji no nie przyjmę reklamacji po prostu. Wirnik został przetoczony, wyważony jeszcze raz, umyty. Proszę bardzo, jak nówka. Pozdrawiam, polecam, do widzenia.